Siemano wszystkim. W końcu po czterotygodniowej przerwie świąteczno-sylwestrowo-noworocznej znalazł się czas na czas na ryby, no. Pierwszy raz w tym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim. Mamy połowę stycznia, tak więc troszkę opóźnione te wędkowanie. No i co? Zaczynamy tak zwany maraton wędkarski. Dzisiaj sandacze, jutro szczupaki. Nie będę za dużo opowiadał, prosto oglądajcie filmik, to zobaczycie sami. Yy, co? Wypad będzie dzisiaj w trzy osoby. Ja, Łukasz, na Łukasza czekamy. I mam jednego gościa specjalnego dzisiejszego, którego już dawno, dawno, dawno nie było. Mistrza wędkarstwa i nie tylko. Lecimy na miejscówkę docelową. Będzie miejscówka tam, gdzie żem złapał ostatnio tego dużego sandacza. Po drodze pewnie zatrzymamy się jeszcze na dwóch, trzech miejscówkach popróbować, bo mamy całą noc przed sobą. Jutro z samego rańca na szczupaka, tak więc taki maratonik nas czeka króciutki. Mój gościu specjalny
Nie no.
dzisiejszego odcinka sandaczowego. Powiedz, co się stało.
Nie wiem, gdzie mam kołowrotek.
Mam nadzieję, że go masz, bo już zaczyna się robić śmiesznie.
Nie mam.
Poważnie nie masz?
Nie wiem, gdzie ja go mam.
Ale Kamil, powiem ci tak, o, ja ostatnio łapałem na złamaną szczytówkę, to może ty bez kołowrotka dasz radę.
Bez kołowrotka. Tylko liścia przywiąż do szczytówki i chuj, jak na bata.
Nie, żebym był chamski.
Jak ci będzie wciągać wędkę do wody, to będzie wiedział, wiedział że brał.
Nie, żebym był chamski, ale tak, Kamil, powiem w skrócie tak. Jesteśmy już na miejscówce docelowej, bo oczywiście plany żeśmy zmienili. Przyjechaliśmy od razu na miejscówkę docelową. Zaczynamy się rozkładać. Ja już jedną wędkę, żywcówkę mam zrobioną. Będę łapał na Zestaw Paternoster się to nazywa. To wygląda coś jak boczny trok. Mam przepon metrowy i do tego jest ołów na pięćdziesięciocentymetrowym gdzieś tak mniej więcej odcinku i to będę i tak będę łapał. Ponoć to jest na ostrożne sandacze, a jak sami wiecie, sandacze tutaj już od <laughs> dwóch lat nie umiemy na żywca złapać sandacza, tylko na, na biorą, na spinning biorą, więc próba będzie na, na taki zestaw.
A wszystkie są ostrożne, <laughs> więc...
Mój gość specjalny niestety został dzisiaj tylko z jedną wędką, spinningówką, bo kołowrotek na żywcówkę zapomniał wziąć. Żywca nałapał, ale kołowrotka zapomniał. No cóż, no. Ja na tym zyskam, <laughs> a on straci. Kamilo łapie na... Na co łapiesz?
Dropshota.
Na dropshota łapiesz, czyli inna metoda spinningu niż do tej pory. Będzie to dropshot. Delikatnie, grubo. Jak to wygląda u Ciebie?
Delikatnie dziesiątka guma, biała. Taki zestawik.
Czyli wędka stara, bez zmian, ta co miałeś do spinningu.
Na razie biała guma.
Gumiś, biała guma. Ile masz tak do dołu? Z trzydzieści centymetrów?
No, nawet nie wiem.
Z trzydzieści centymetrów gumiś do tego na
To później będę próbował regulować, jeszcze mogę.
specjalnym wiązaniu do bocznego troku. Nie wiem, czy widać dobrze.
To nie jest boczny trok, boczny trok to jest coś innego.
To jest coś innego, to to jest do dropshotu, tak?
Dobrze.
A, okej, no dobra, czyli Kamilo łapie na dropshot. Biały gumiś, dosyć duży, dziesiątka. Ja, ja będę łapał, ja opowiem o sobie na końcu. Ja mam jeszcze Łukasza. Łukasz gdzieś tam mi daleko uciekł. Nie mam pojęcia, co on tam wyprawia. Ale on ma jedną tutaj, widzę. O, widzę, że ma federa rzuconego na jakąś białą rybę, będzie próbował. Leszcze, cokolwiek. I siedzi tam, nie idę do niego. On ma tak samo spinning. U niego się pewnie też nic nie zmienia. Tak jak ja pewnie łapię. Jakaś letka gumka, główka siedmiu-dziesięciogramowa, gumiś do tego i kombinacje zwykłe, zwykłe ściąganie. Ja będę łapał na dwie wędki, tak jak Łukasz, bo kołowrotków nie zapomniałem, tak jak Kamil. <laughs> I zacznę tego od żywcówki. Żywcówka to stara wędka, ale zestaw jest zestaw to zestaw Paternoster, bo na zwykłe zestawy tutaj nie umiem złapać sandacza już od dwóch lat, więc poszukałem, popatrzyłem na internecie i znalazłem coś o zestawie Paternoster. Wygląda coś jak boczny trok, bo główną żyłkę mam tutaj, idzie do dołu pięćdziesiąt centymetrów i jest ołów do tego na krętliku dowiązany.
Później tutaj z boku jest krętlik, do którego mam metrowy przypon, zakończony haczykiem i no i żywcem zwykłym, kawałkiem filecika. O, o może tak będzie lepiej, nie będzie lepiej, nie wiem jak będzie lepiej. O, z kawałkiem filecika i ma to sobie po prostu delikatnie gdzieś tam w wodzie bokiem pływać i no nie wiem, zobaczymy, może to przekona te sandacze, bo bardzo ciężko je tutaj na żywca złapać. No i druga wędka to będzie spinning. Tego po prostu boję się aż o nim mówić, bo jak sami żeście widzieli i w ostatnim filmie mówiłem, znowu zakupiłem nowy spinning, bo tamta Okuma, na którym film był outboxing, nie sprawdziła egzaminu na sandacza, ale na szczupaka sprawdziła, to inna historia, to jutro się dowiecie, ale parę dni temu kupiłem jeszcze jedną spinningówkę typowo sandaczową firmy, no zobaczymy, tego będzie lepiej, firmy H T O, a spinning się nazywa, no aż powiem wam, że <laughs> nazwa pasuje do niego. Spinning się nazywa Hooligan. Tak więc jest to pogromca, pogromca sandaczy, mój nowy pogromca sandaczy. Już łowiłem na niego dwa dni temu godzinkę, jak zaraz jak przyjechał. Wrażenia są zarąbiste, a dzisiaj będzie takie pierwsze, pierwsze typowe, techniczne i praktyczne sprawdzenie, sprawdzenie wędki, ale ja już mam o niej bardzo dobre mniemanie po tych półtorej godzinie pierwszego łapania, tak więc jestem strasznie zadowolony. Dolnik jest wygrubiony, a zresztą nie będę mówił, najpierw trochę połapię, a później coś opowiem więcej o niej. Bez zmian u mnie plecionka, do plecionki ostatni kawałek krętlik, do krętlika jest e, fluokarbon, w sumie nie fluokarbon, tylko jak to się mówi, e, nie, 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 e, reduktor specjalny, to jest do spinningu ze Savengera. Reduktor, ale to wygląda jak fluokarbon. No i oczywiście tutejszy killer killerów, tylko że rozmiar większy, dwanaście i pół, nie dziesiątka, ale zaczynam od niego.
Dopiero co przestałem rzucać.
<laughs> Ja pierdolę, ale sztuka. <laughs> Dawaj ten podbierak, bo nie wyciągnie.
Ciu, to się, to się wytnie. Ochrzciłem wędkę.
Teraz to się kurwa wytnie, tak?
Kamilo przybiegł.
Kurwa.
Kamilo przybiegł do podbieraka. Ja miałem ostatnie branie.
Zajebiste branie.
I proszę bardzo, oto co wyciągłem. Moja pierwsza ryba na nową wędkę.
Biorą. Dzisiaj padychki biorą. Jak głupie. <laughs> Powiem wam szczerze. Ja już też parę wyciągnąłem. <coughs> Ale nie tak dorodny. <laughs> Nie tak dorodny.
Za pięć dwunasta w nocy czas zwijać się do domu, bo jutro o szóstej rano trzeba wstać i lecimy na szczupaki. A tutaj zestawienie trzech gumisi, których dzisiaj używałem i na które miałem aż ani jedno branie. Tak więc <laughs> dzisiaj sandacze mi dały popalić. My się już zwijamy do domu, naprawdę, bo rano trzeba uciec. Zwykły spinning, na który ja łapałem. Nic żeśmy nie złapali. Łukasz łapał na Federa, nic, na spinning, tak jak ja, na gumisia i na...
Federa. Tak samo. Blachy, na woblery.
Uff, wszystko.
Weszło.
I nic, ani pyknięcia. Kamil to samo łapał na...
Nie ten dzień.
Kamil łapał na dropshota, tak?
No.
Kamil łapał na dropshota i tak samo nic.
Też na gumę.
Studnia po prostu, jak to Kamil mówi, studnia. Na dropshota nic, na zwykły spin nic.
Woda ma temperaturę zajebistą, ryba nie myśli z niej wychodzić.
No. Na żywca tak samo nic, na trupka, na filety.
Nic.
Na zestaw paternoster <laughs> też nic, naoglądałem się YouTube'a i myślałem, że będę <laughs> mistrzem <laughs> wędkarstwa, ale nic.
Że wyjdzie, a tu nie.
Na moją nową wędkę tak samo nic. I na wszystko po prostu nic, no.
To to twoja nowa wędka pecha przyniosła.
To też może być. Dobra, my się widzimy rano na szczupakach.
Maratonu wędkarski ciąg dalszy. Żeśmy się przespali pięć godzinek. O pierwszej byliśmy z powrotem, o dwunastej skończyliśmy łapać, pierwsza w domu, szósta pobudka.
Nawet nie. Cztery.
Teraz jest godzina ósma. Jesteśmy już nad, nad wodą, łódka gotowa, wszystko gotowe i wyruszamy. Kamilo, powiedz coś o zaistniałej sytuacji, a ja ją przybliżę, czekaj, o. Przybliżyłem ciebie, o. Tam mam przybliżoną zaistniałą sytuację,
Konkurencja.
a weź to teraz skomentuj.
Będzie konkurencja, trzeba będzie walczyć o rybę.
Czyli chcąc nie chcąc musimy się teraz spiąć, a nie na odpierdziel robić to jak do tej pory.
Brać do roboty.
Kamilo, powiedz, co się stało, bo ja nic nie będę mówił, bo
Pierwsza porażka, spinka.
obydwoje żeśmy zapierdzielili sytuację. Kamilo nie przyciął przy samym kurde łódce, a ja nie włączyłem nagrywania i myślałem, że nagrywam i nic nie nagrałem.
Jedna wielka porażka. Nic, walczymy dalej.
Ale Kamil miał uderzenie na burbota, na miętusa. Żeśmy tutaj, o,
Był już przy łódce, był.
tu przy tych, tu przy tych krzaczkach.
Machnął ogonem i
Tutaj jest może z dwa metry wody. I uciekł. A konkurencja nasza, nasza konkurencja już też, Kamilo, zaczyna.
pomachał ogonem na do widzenia.
Wypływają do tyłu. I zaczynają się zawody spinningowe. Czerwony ten. Widać te kości czy nie?
Widać.
Dobry numer, co?
Pewnie kaczka, jakaś, jakiś ptak się wplątał i się...
Myślisz? I zdech, i ten?
Ta.
I...
Dlatego warto wyciągać takie rzeczy, jak się zahaczy.
No wiesz, taki karpiarz zerwie, to nie ma łódki przy sobie, to nie ma też jak tego, nie?
No jak łódki nie ma, no to nie ma, nic nie zrobisz.
Jak kurde.
No ale jak ktoś z łódki pływa, to można wyciągnąć, jak się zaczepi.
No, no to później mamy takie przemowy. A oto O, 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 o. O, proszę bardzo. Ile żeśmy z Kamilem dzisiaj wyłowili.
Kolejna do kolekcji.
Najpierw w lato łapiemy karpie, zrywamy, a zimą wszystko <laughs> z powrotem wyławiamy. I się wkurzamy na karpiarzy, że <clears throat> zrywają, a my to później mamy w silniku w łódce. Ale latem to nadrobimy jakimś wypadem karpiowym. Nasze towarzystwo gdzieś tam w oddali już rundkę zrobiło, a my
Chyba będzie za bardzo.
łabędzie, a my łabędzie nie. A my już jesteśmy po przerwie, żeśmy sobie zjedli, chwilę odpoczęli, nogi rozprostowali, obmyśleli co dalej. I plan jest taki, że
Żeby złapać rybę.
no, to wiemy, ale teraz spróbujemy z diperem. Odpalamy dipera. Kamilo, ty byś musiał telefon i ten. Plan jest taki, że odpalamy dipera i teraz będziemy troszkę trollingować z diperem. Będziemy patrzeć, może trafimy gdzieś na jakąś ławicę ryb.
Drobnicy.
Jak gdzieś trafimy na ławicę ryb, to tam spróbujemy się przytrzymać i porzucać troszkę. No bo jak na razie tylko te jedno wyjście, te jedno zerwanie Kamila, ale to też było przy brzegu, jak żeśmy chwilę stali, odpoczywali, bo żeśmy coś robili. A, fajka chyba była. No tak więc jak na razie nic specjalnego i trzeba kombinować, ale Deeper, Deeper wszystko teraz ogarnie.
Oglądałeś go?
No ogółem nie, ale masz wszystko ten połączone? Dobra, Deeper uruchomiony. Pokaż, Kamilo.
osiem przecinek cztery stopnia woda, osiem metrów głębokości.
A zmniejsz. O. I bo ja się odbijam. Mamy głębokość osiem stopni woda ma, to woda ciepła.
Hmm.
A i tak będziemy próbować z Deeperem, aż coś znajdziemy i tam się skupimy wtedy na tym. Ja miałem właśnie uderzenie. Patrzcie, jak mi o gumę rozciął. Guma jest nówka, tak więc nie miała ani jednej ryski. A miałem uderzenie i teraz znalazłem właśnie te dwie szramy.
Niestety.
Mamy pecha jak na razie, ale
Na razie wygrywają z nami.
to jeszcze nie koniec mgielnych potworów.
My robimy ostatnią rundkę. Jak widać, mgła zeszła. Ale my już żeśmy zmarzli po całym dniu, jest godzina szesnasta. Tak więc czas do domu, ponieważ weekendowego maratonu wędkarskiego to jeszcze nie jest koniec. Lecimy tylko się zagrzać, ponieważ prawdziwi wędkarze nie poddają się mimo mrozów i przeciwieństw. Tak więc my tylko zwijamy się do domu na dwie trzy godzinki, żeby się zagrzać, coś zjeść i lecimy <clears throat> wieczorem na, na ciąg dalszy. A na co i na jakie ryby, to jeszcze sami nie wiemy. Wszystko się okaże w drodze i w planach, co nam tam się w głowie uroi. Szczupaki nie chciały współpracować. Odpoczęliśmy dwie trzy godzinki w domu. Mamy teraz dziewiątą wieczorem i wróciliśmy do planu z wczoraj. Znowu próbujemy sandacza złapać. Mamy trzecią i ostatnią szansę na złapanie ryby, tak samo jak i trzeci, trzecia część maratonu wędkarskiego przed nami. Ostatnie pięć godzin wędkowania i zakończamy nasz wędkarski maraton. Tak więc robimy wszystko, żeby złapać rybę i w skrócie wszystkie chwyty dozwolone. I o, ale nas załatwili z Kamilem. Kiedyś tutaj tej bramy nie było jeszcze rok temu. I szło, szło się dojść tutaj o, bo jesteśmy pod mostem z autostrady i szło z tej strony pod tym mostem połapać. No ale teraz już jest lipa, bo płot wstawili i No i co? Wędki żeśmy zwinęli i lecimy do domu. Nie do domu, tylko lecimy na następną miejscówkę. Ja już w akcie desperacji założyłem mojego najlepszego gumisia, jakiego mam. Mojego killera. Ale jak na razie nic się nie dzieje. Przeszłem cały ten most stamtąd aż dotąd. Po jednej stronie. Teraz będę wracał drugą stroną. Tomo, teraz będę wracał, bo Kamil jest tam na końcu. Jak nic nie weźmie, to lecimy jeszcze na ostatnią miejscówkę. Na ostatniej miejscówce jeszcze tam połapiemy na żywca i trochę na spinning. Dwie godzinki i to już będzie koniec. Jesteśmy na ostatniej miejscówce. Dwie godzinki posiedzimy tutaj. Pasuje mi to, cieszę się. Z jednej strony, że ostatnia miejscówka, a z drugiej strony, że tu już nie będziemy spinningować. Nie wiem jak Kamil, ale ja już tu nie będę spinningował, bo to jest bardzo duża woda. To jest Noordzee Kanal. Jeden z większych kanałów, tutaj niedaleko on dochodzi do morza. I ja już tu nie będę spinningował, będę sobie siedział w aucie. Troszkę odpocznę, bo ten maraton wędkarski już mi się daje w znaki. Ja już jestem od piątku siódmej rano na nogach, a mamy już sobotę dwunastą w nocy. A jeszcze z dwie godzinki posiedzimy, tak więc to jest około czterdzieści godzin. A przez te czterdzieści godzin żeśmy tylko pięć godzin spali. Sandacze, szczupaki, sandacze i czterdzieści godzin prawie. Znaczy no czterdzieści godzin nie śpimy, ale na rybach jesteśmy od piątku ósmej wieczorem, no to jakieś trzydzieści godzin. trzydzieści godzin spinningowania daje się we znaki. Podsumowanie mogę zrobić krótkie i szybkie. Przez trzydzieści godzin żadna ryba nie padła. Było tylko parę kontaktów. Parę. Dwa kontakty ze szczupakami i może jeden czy dwa kontakty tak samo z sandaczami, tak więc tragedia, tragedia, tragedia. Rybka żadna nie padła, ale mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak się podobało, to zostawcie łapkę, jak nie, zostawcie tak samo łapkę. W sumie łapka się należy za sam pomysł takiego maratonu wędkarskiego i próba, i udana próba.
Przeżyta, dotarta do końca, tak mogę powiedzieć, bo dotarliśmy z Pudzianem do końca, do trzydziestu godzin wędkowania. My uciekamy do domu, wy się trzymajcie i do następnego.